Siemanko wszystkim na naszym kanale, kochani, odcineczek jest nagrywany na świeżo. Co to oznacza? Mianowicie miałem pewną lukę, jeśli chodzi o miejsce w marcu, więc postanowiłem wam nagrać na świeżocha. A tak będziecie oglądali odcinki, które były o wiele, wiele wcześniej nagrane, bo nie mam po prostu czasu. Będę starał się powoli wprowadzać coś takiego na karty czasu, bo przedtem karta czasu zawsze tutaj gdzieś tam była, albo z tej strony, albo z tej strony, nie pamiętam, gdzie mieliście przekierowanie do jakiegoś filmu. Teraz będę robił ankietę, czyli ankiety, czy warto takie petardy ściągnąć na sklep, czy wam się te petardy podobały i co o nich sądzicie, więc będę wam bardzo wdzięczny. Pod koniec filmu, gdzieś tam ostatnie dwie minuty, końcóweczki, gdzieś tam właśnie się karta czasu wam wyświetli, więc będę bardzo wdzięczny, jeśli będziecie klikać. Oczywiście to będzie dopiero het, het, het z czasem, albo w takich właśnie filmach, o których mówię, że są na świeżo nagrywane. Oczywiście w wolnej chwili zapraszam was na kanał Machony bez spiny. Link znajdziecie w opisie, tam między innymi jest wywiad z Kaczorkiem, kiedy Kaczorek wróci na kanał, co się dzieje z Kaczorkiem, dlaczego Kaczorka nie ma, oraz na przykład e, vlog do Zakopanego, gdzie Kazik, świnka morska, e, świnka śnieżna się tarzała w śniegu e, w samych gaciach. Oczywiście zapraszam was tam serdecznie. I w dzisiejszym odcinku lecimy sobie z testem wymarłych petard Bomba Boom. E, Krótka lekcja historii. Petardy Bomba Boom teoretycznie, teoretycznie, bo nie wiem jak jest w praktyce, chociaż troszeczkę mi się coś nie pokrywa, petardy Bomba Boom jest to dosłownie Dragon Boom. Teoretycznie. Dlaczego? Bo petardy Dragon Boom nienawidziły wody. Nieważne ile byście petard wrzucili, ona od najmniejszej ilości wody od razu gasła. A petardy Bomba Boom, z tego co pamiętam, miał długi, gruby lont, który o dziwo bardzo fajnie palił się w wodzie, więc e, tu coś mi nie pasuje, ale jak mnie zapowiadał importer, Bomba Boom to to samo co Dragon Boom. Ile w tym prawdy, nie wiem, nie dowiemy się, bo wiecie jakie tam są przechmiry. Jeśli chodzi o petardy Bomba Boom, za taką paczuszkę, gdzie mieliśmy dwadzieścia sztuk, kiedyś w czasach N W P kosztowało nawet osiem złotych za paczkę, jak się brał większą ilość, a tak trzeba było zapłacić dziesięć dwanaście złotych. I Bomba Boomy były produkowane specjalnie dla sklepu Bomba Shop Pry- od pryvatex pyro. I tu mam partię dwa tysiące osiemnaście oraz mam partię dwa tysiące osiemnaście. Przepraszam, dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące osiemnaście. Nie, zobaczcie sobie. Tutaj jest yy, rok produkcji. Tak, gdzie jest ten rok produkcji? Zaraz wam powiem. Yy, jest rok produkcji dwa tysiące osiemnaście, Bomba Shop.
E, jeszcze dwa tysiące osiemnasty, jeszcze jak wiecie, Bomba Shop istniał do końcówki roku dwa tysiące osiemnastego. Później, jak sami wiecie, Bomba Shop został zamknięty i już nie ma Bomba Shopu. Teraz taka krótka informacja dla tych wszystkich, co tam wypisują machony, bo tu znalazłem Bombas Shop albo jakiś Ultra Shop na jakichś dziwnych linkach. Nie wchodźcie, to jest wszystko porobione po to, żeby z was hajs wyłudzić. To są wszystko fejkowe strony. Właściciela już nie ma. Właściciel podobno już tam nie ma go, nie ma, nie ma, nie ma. I już nie ma tych sklepów, naprawdę. Teraz na miejscu Bomba Shopu yy, coś innego, jest jakiś inny sklep z pirotechniką, nawet nie wiem, Jasiek, jak tam wiesz, to napisz w komentarzu, co tam teraz jest w Łodzi, jeśli o to chodzi. Więc prawdopodobnie już petard Bomba Boom nie będzie. One były produkowane dla Bomba Shopu, Mo-, może pryvatex Pyro czy Pyromorawie produkować dalej, ale nie wiem, w każdym razie zobaczcie sobie, jaki fajny mały przeskok jest między rokiem dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące osiemnastym. Ja oczywiście gruby, jak zawsze, się za bardzo rozkokasza. Biorę teraz kamerę, żeby nie robić cięć i idziemy. Chodźcie, tam mam taki już garnek przygotowany, mały amerykański. Od razu was uprzedzam, petarda bomba boom ma cztery przecinek sześć gramów mieszaniny. To jest bardzo dużo. To jest bardzo dużo. Stawiamy naszą petardę. Bierzemy nasz taki garnek jednostrzałowy. Kładziemy go sobie o tak. Nie lubię tak. O, możecie wbijać do sklepu Pirohit. Flara i... Ła! Nice. Tylko chciałem wam powiedzieć, że to coś waży może ze sto gram. Ja wam powiedziałem, że to jest garnek jednostrzałowy, bo nic prawie nie waży. Nie? W miarę fajnie podbiła. To była nowa partia. Teraz pójdziemy sobie za starą partią. To jest nasza stara partia. <laughs> Tej to nie ufam. O. No i o tym właśnie, o tym właśnie mówiłem. Eee, co się stało? Co się stało? Garnek nie wytrzymał po prostu, no. Garnuszek nie wytrzymał. I go po prostu rozwaliło. I teraz tak, taka fajna ciekawostka. Petardy Bomba Boom dwa tysiące piętnaście dwa tysiące osiemnaście mają tą samą gramaturę. Tą samą, zobaczcie. Zaraz wam pokażę. O.
O. Pyk. Rok dwa tysiące piętnasty, N E C cztery przecinek sześć. Partia dwa tysiące osiemnaście, N E C cztery przecinek sześć. Mmm, coś tu nie gra. I teraz dwa tysiące piętnasty rok posiada równo cztery gramy mieszaniny. cztery gramy, do tego dochodzi ląd i flara. Daje nam to niecałe cztery i pół grama łącznej mieszaniny N E C. Zgadza się prawie. A w przypadku roku dwa tysiące osiemnastego mamy wynik zero przecinek cztery grama. Je! Dziesięciokrotnie mniej. Je! Zamiast cztery gramy mamy zero przecinek cztery grama. No. A gdzie jest jeszcze cztery gramy? Dobra, trzy i pół grama. Gdzie? I według mnie Chińczyk się pomylił i na opakowaniu coś źle napisał? Nie wiem, dobra, sorry. Nie, mo-, może, może was oszukałem. Dobra, weźmy, weźmy porównanie. Weźmy tą petardkę. dwa tysiące, patrzcie, który rok? dwa tysiące piętnasty. Weźmy. Weźmy petardę. Pójdźmy ją, odpalmy bezpiecznie, chociaż to ona nie wygląda mi na ładny, gruby ląd. Bezpiecznie ją odpalmy, bo ona ma dużo gipsu. O, postawmy ją w taki sposób. Bez cięcia, żeby nie było, że was sobie w bambuko. Odpalamy. Pierdzielło bardzo zdrowo. Teraz bierzemy sobie te, żeby nie było, proszę bardzo. Rok produkcji dwa tysiące osiemnasty, cztery przecinek sześć. Nie wiem, wezmę stąd, wezmę stąd, żeby nie było, że tutaj są jakieś podmienione. No. Lącik trochę lepiej wygląda. Czy ja mam automatyczną ostrość ustawioną? Nie. Dobra. No i zobaczmy. Postawmy sobie ją tutaj. O, możesz leżeć, już ci pozwalam, ale w ten sposób, żebym gipsem nie dostał. Puh! W ogóle dymu nie ma. I gips tam się odbił. Czyli co? Test, raczej pojedynek można uznać za zakończony, bo na chwilę obecną bomba bomby z dwa tysiące piętnastego roku. Cud, miód i orzeszki, petardy bardzo mocne, niebezpieczne, deluxe. Rok produkcji dwa tysiące osiemnasty, nie wiem, czy w dwa tysiące dziewiętnastym były produkowane. Petardy Iść się odlać pod murek. Do wyrzucenia. Do wyrzucenia. Czyli petardy Tiger Boom, Dragon Boom i widzę Bomba Boom zostały tak samo zniszczone w dwa tysiące osiemnastym roku. Pamiętacie słynną historię ta Tiger i Dragon Boom? E, co miało po pół niecałe grama? To jest to samo. To jest to samo, więc przestroga. Jak zobaczycie gdzieś na sklepie petardy Bomba Boom, możecie napisać albo zadzwonić, upewnić się, panie sprzedający, który rok produkcji pan sprzedajesz? Bo z tego co wiem, yy, tutaj macie C E. Tu jest C E i tu jest C E, więc te też można sprzedawać. Tu nie ma nigdzie N W P. Nie ma N W P, więc możecie zadzwonić się zapytać, który rok produkcji? dwa tysiące piętnasty czy osiemnasty? Jeśli będzie osiemnasty, to daruj ta sobie, naprawdę darujcie sobie, bo yy, one chyba teraz około siedemnastu złotych kosztują, z tego co widziałem na internecie. Więc to będzie najgorzej wydane siedemnaście złotych w waszym życiu. No. Chociaż porównując je do petard y, Black Edition od Dumbuma, no to są lepsze. To są lepsze. <laughs> A cenowo mniej więcej tak samo wypadają, bo i mają flarkę, troszeczkę lepsza jakość wykonania. Więc na chwilę obecną ja im mogę dać taką ocenę trzy na dziesięć. Tylko wiecie co? Trochę jest denerwujące, że importerzy tak kłamią. Ciężko jest napisać, że petarda ma pół grama, tylko cztery przecinek sześć, dobry clickbait, nie? Jak widzicie, clickbaity nie tylko są stosowane w telewizji, w reklamach, w internecie, ale także importerzy produkują clickbaity po to, żebyście kupili coś, przejechali się na tym i koniec. Ale pamiętajcie, że to jest je-, y, droga w jednym kierunku, bo w tym momencie jak ktoś kupi raz, przejedzie się, to już drugi raz nie kupi. Dlatego niektórzy mnie nie lubią, bo Machony pokazuje prawdę i w tym momencie kupi sto tysięcy osób takie petardy na całą Europę, a gruby nagra i w tym momencie w Polsce już nikt tego nie kupi. No chyba że ktoś chce kupić taki paździerz, bo dla mnie to jest paździerz, oszustwo. Jeszcze gdyby tam było napisane, że mają pół grama, oceniałbym jako petardy półgramowe. A jak mam ocenić petardy, które mają cztery przecinek sześć grama, a nie mają w ogóle? Nie wiem, może wróżka Zębuska się pomyliła, która mi podała wynik, ile mają w środku bebechów. A może nie wiem, może te petardy, które to odpalam, to podmieniłem specjalnie, żeby oczernić. Nie wiem, bo może i tak być. <laughs> Dobra. Wiecie co? Nie będę robił sobie wstydu i nie będę tego nagrywał. To już sobie darujmy. W pizdu to mam. Nie chciałem być friendly family i nie przeklinać, ale w pizdu mam te petardy. E, przetestuję sobie Bomba Boom, bo te petardy kiedyś bardzo lubiłem, tylko pamiętam, one miał troszeczkę inny ląd. Może miałem jeszcze starszą partię. I ja sobie dzisiaj przetestuję. Na decybelomierzu jeszcze. E, zobaczymy, czy rozerwę stary dezodorant, bo te petardy jeszcze jakąś moc posiadają. I ja sobie porównam do czasów N W P, bo one kosztowały osiem złotych, jak się brało bardzo dużą ilość, a tak mniej więcej dwanaście ziko kosztowało. Dobra, rozkręciłem się, ale macie niedzielę, na spokojnie możecie sobie pooglądać. E, to weźmiemy sobie teraz na test na decybelomierzu.
Wiecie co, albo rzucę wam jednego tego paździerza, żeby się trochę pośmiać, bo to mnie, wiecie, mnie to boli, mnie to boli, bo ja rozumiem, gdyby one faktycznie miały napisane pół grama neku na sztukę, okej, ale to jest cztery przecinek sześć, to jest takie oszustwo, że nie wiem, to tak jak ja bym wam coś wmawiał, że to nie moja ręka, pójdę, ukradnę ze sklepu, złapię mnie za rękę, panie, to nie moja ręka jest, w żywe oczy ktoś kłamie, no, jeszcze na papierze jest to napisane. A wiecie dlaczego? Bo tak naprawdę nie wiem, jak polskie prawo to formułuje, że teoretycznie nie wolno rozbierać pirotechniki, ale czy ją zniszczyć można? Jak zniszczę, no to co, resztki zostaną, zostaną przeważone? Rozebrać nie można pod tym względem, że potem nie można czegoś skonstruować, ale rozebrać, bo rozebrać, wiecie, różnie to można e, prawnie. Będę u adwokata, się dowiem, bo jak sami wiecie, mam jeszcze sprawę za takie rzeczy i się wtedy dowiem, bo wiecie, no bo jak nie można rozbierać pirotechniki, to wy nie wiecie, ile tam jest tak naprawdę tego towaru. Czy importer może sobie z tyłu napisać, że ma sto gram neku i każdy będzie łykał, że ma sto gram neku, bo nikt nie może tego sprawdzić, bo nikt nie może tego sprawdzić. Ale chyba nikt nie jest taki głupi, mając petardę cztery przecinek sześć grama odpalacie, dudni, rozrywa garnki, a drugą petardę odpalacie, taka sama, identyko, tylko inny rok produkcji i ona... Po, po. To powiem wam szczerze, jak ja się nawpierdzielam z moim starym, jak walniemy po grochówie, to moja dupa lepiej wali niż te petardy. Dobra, lecimy z testem na decybelomierzu. Nowa partia. sto dwadzieścia sześć. Powiem wam, tu też jest nowa partia. Stara partia była lepiej wykonana. O, proszę bardzo. Gaśnie. Dobra. Nowe bomba boomy są takie troszeczkę wypłowiałe, a stare mają żywszą barwę, ale ze starych odpada etykieta. Dobra, teraz robimy sobie fajny teścik. Tadam! Oś, tu muszę zgraczać. Chociaż i tak idzie się pomylić i tak. Więc te nowe lubią mnie wybuchać. To już jest druga, na Instagrama nawet nagrywałem. Jakby co, to Instagram Machony sześć na dziewięć. Dobra, bierzemy najpierw nową. Oj, dyry, dy, oj, o, wodą ją zalałem. <laughs> O, damn, to było dobre. Dobra.
Pójdzie, pójdzie w las jak Małusz na ręcznym. Jak kubica, chory, patrzcie. Uuu, porównanie dobre, nie? <laughs> Na latającej besce i daje radę. Dobra, pójdziemy jeszcze sobie sprawdzimy teścik na e, wodzie. I jeszcze mam dezodorant do wysadzenia, może się uda. Nowa partia. Ładnie utonęła. I zgasła. Czyli podejrzewam, że teraz to faktycznie jest Dragon Boom, jeśli chodzi o moc i gaszenie się. Dobra, weźmiemy teraz bomba booma i zobaczymy. U. Ma pierdolnięcie. Dobra. Dezodorant z Biedry za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, to jest jakaś pianka do kuby. Dobra. Achtung, Midan! Nie. Nie rozerwało, ale ładnie wywaliło. Dobra, idziemy zobaczyć. I nadchodzi czas refleksji i podsumowania dzisiejszego odcinka. Jakie to kiedyś mocne petardy były, a teraz jest kupa. Czyli dzisiejszy odcinek. Nie. Jest dziura. Jest dziura. Jak myślicie, zapali się? Będzie rafineria naftowa? Czy nie będzie rafinerii naftowej? Jest. Jest rafineria naftowa. No i dobra. Niech sobie tam <laughs> rafineria działa. E, co do petard. Co do, w ogóle co do dzisiejszego odcinka. To powiem wam tak. Rafineria się pali. E, po pierwsze, dzisiejszy odcinek pokazuje to, że nie ma co za bardzo ufać, jeśli chodzi o gramaturę, która jest napisana. Nieważne, czy to są petardy, rakiety e, czy wyrzutnie. Dlaczego? Bo importer może napisać, znaczy może zlecić Chińczykowi co tylko chce i Chińczyk to wam wydrukuje. A tak naprawdę nie macie jak sprawdzić. Nie macie jak sprawdzić gramatury wyrzutni, nie, rakiety, no też nie do końca nie ma jak sprawdzić. Najłatwiej jest sprawdzić tylko petardy. No ale to jest przykład, że po prostu ktoś wali w waca. Ja wątpię, żeby to Chińczyk zrobił celowo, a importer... <laughs> Nie, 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 bo to wtedy idzie na szkodę importera. Więc tutaj ktoś wiedział, po czym jedzie.
To jest pierwsza sprawa. Pali się? Pali się. <laughs> E, co do tych nowych Dragon Boomów, nie dość, że nie wybuchają. E, nie Dragon Boom, tylko Bomba Boom. Nie dość, że nie wybuchają w wodzie, często gasną, w środku gdzieś ląd gaśnie. To bym podejrzewał, że to faktycznie może być Dragon Boom nowa wersja. Nie dość, że paździerz, to i gaśnie. E, <laughs> więc ocena trzy z minusem. Jeśli chodzi o stare Bomba Boomy, no za dwadzieścia sztuk liczmy nawet te dwanaście złotych. W czasach N W P to były crazy roboty, szaraki. No, to było coś pięknego, aż człowiekowi łezka się wokół zaraz zakręci. Niestety, niestety. Może to z jednej strony, robiąc takie paździerze, to dojdzie do tego, że jak ktoś pijany odpala pirotechnikę, to mu się duża krzywda nie stanie, bo jeśli bomba bomby, no stara wersja komuś wybuchła w łapie, a ktoś jest nawalony, no to nara. I prawdopodobnie gdzieś tutaj na górze będzie ten, jak to się mówi, a rafineria się pali. Gdzieś tu na górze będziecie mieli e, właśnie zakładkę, czy wam się te petardy podobały i takie tam podobne. Więc ja się z wami żegnam. Wbijajcie do sklepu Pirohit, Instagram Machony sześć na dziewięć, oczywiście kanał Machony bez spiny. I mam nadzieję, że nie zanudziłem was w niedzielę takim odcinkiem. Bomba Boomy jednak były fajnymi petardami. Nie były dobrze rozreklamowane, dlatego one były tanie e, i nikt o nich za bardzo nie wiedział. Każdy się rzucił właśnie na Crazy Roboty, Dragon Boomy, a Bomba Boomy właśnie były omijane. Gdybym ja wtedy o tych petardach wiedział, no. Ale wtedy było w czym wybierać, wtedy było w czym wybierać i nikt nie myślał o tym, że zlikwidują nam kiedyś petardy. Myśleliśmy, że jako tako będzie, że nawet jak to C wejdzie, no to jeszcze jako tako, widzicie, jeszcze jako tako, to jeszcze mitery zipią, ale... Zresztą subskrybujcie kanał, oglądajcie na bieżąco, to będziecie wiedzieć na bieżąco, co się dzieje na polskim rynku pirotechnicznym. A rafineria się pali? Pali. <laughs> I co tu teraz zrobić? Beczką jak to przykryję? Beczką jak to przykryję, to beczka się spali. Teoretycznie wystarczy odciąć dopływ tlenu i to zgaśnie. Tylko tyle, że dalej będzie się wydzielał ten lakier do kudłów. Kiedyś za dzieciaka bałem się, że to wybuchnie. Żeby dezodorant wybuchł, on teraz nie wybuchnie. Żeby dezodorant mógł wybuchnąć, potrzebne jest w środku wysokie ciśnienie, które to po prostu rozerwie. Teraz, jak widzicie, ujście ciśnienia ma. Im bardziej byśmy to podgrzewali, tym większy strumień ognia będzie. Będzie większe ciśnienie i tylko tyle. O. Można było? Można było.
Ale, o, nafucało jest dość dobrze. Więc <laughs> ja się z wami żegnam, kiedyś za dzieciaka się bałem, że takie rzeczy wybuchają. Trochę fizyki i teraz wiadomo, że musi być dość duże ciśnienie, żeby wybuchło, ale jak jest rozszczelnione, no to nie będzie takiego ciśnienia. Dobra, trzymajcie się ciepło i do następnych odcinków.